Trzy najgłupsze informacje na temat przeciwwskazań do stosowania lasera frakcyjnego, jakie ostatnio usłyszałem. Po pierwsze, że nie stosuje się takiego lasera u osób starszych. Jest wręcz odwrotnie, przecież laser stosuje się na zniszczoną skórę, czyli osób starszych. Jak ktoś jest młody, no to ma skórę w dobrej jakości, a laser działa na jakość skóry tylko i wyłącznie w zasadzie, więc po co u młodych osób stosować? Numer dwa, to, że nie stosujemy osób z chorobami tarczycy. Nie wiem, jaki jest związek, bo tego związku z punktu widzenia medycznego nie ma żadnego. Spokojnie, jak ma ktoś chorobę tarczycy, może laser stosować. I numer 3, chyba też bardzo zabawny dla mnie i paradoksalny, że nie stosujemy u osób z chorobami autoimmunologicznymi. Jest wręcz odwrotnie, to jest jeden z nielicznych zabiegów, gdzie my przy chorobach autoimmunologicznych możemy w sposób bezpieczny stosować. Nie możemy stosować różnych preparatów, gdzie coś wstrzykujemy, typu kwas hialuronowy, stymulatory. Dlatego pamiętajcie, że te wszystkie trzy rzeczy to są po prostu głupie stwierdzenia, które czasami się pojawiają w przestrzeni social media.